Wczoraj w sali konferencyjnej Urzędu Miasta miało miejsce spotkanie w sprawie Miejskiego Programu Opieki nad Bezdomnymi Zwierzętami. Kluczowym tematem była kwestia leczenia kotów wolno żyjących przez społecznych opiekunów.
Czyli to, co społeczni opiekunowie kotów mogliby robić sami, decydować sami, sprawując tą opiekę, opiekę nad kotami wolno żyjącymi. A my, biorąc pod uwagę sugestie, jakieś uzgodnienia dzisiejszego spotkania, chcielibyśmy to wpisać wprost do naszego budżetu i mieć jakby taką pozycję, w której społeczni opiekunowie kotów mieliby możliwość pobrania leków, ale które dzisiaj ewentualnie uzgodnimy z panem doktorem po to, żebyśmy wiedzieli, co miasto musiałoby zakupić.
W tej chwili to sprawa się rozbija tak, że przepisy jasno mówią, że jeżeli koty są chore, to powinny być złapane i zawiezione do gabinetu lekarza weterynarii. Tutaj jest, miasto ma o tyle dobrze rozwiązaną sprawę, że jeżeli koty są chore i można je złapać, to są przywożone do schroniska. W schronisku jest pani doktor, gabinet, wszystko co trzeba i, i tam one są leczone, a po leczeniu są z powrotem odstawiane w to miejsce, z którego zostały zabrane. I to jest jak najbardziej prawidłowe i teraz jeżeli wiadomo, że mogą być koty, nawet jeżeli one są chore, to niektóre się nie dadzą złapać i to jest problem. I to jest problem. Natomiast jeżeli chodzi o stosowanie leków, no to przepisy jasno mówią, że niektóre leki może tylko i wyłącznie stosować lekarz weterynarii, a niektóre leki mogą być podane przez opiekunów czy tam właścicieli tych zwierząt pod nadzorem lekarza weterynarii.
Do takich leków zaliczamy między innymi preparaty na pasożyty wewnętrzne i zewnętrzne oraz środki antykoncepcyjne, które będzie można podać kotkom, które nie dają się złapać. Co ważne, znalazły się środki na ich zakup, a punkt ten doszedł do programu.